Ogarnięty. Zaczynamy zabawę. A właśnie, ja nie umiem w to grać, od razu mówię. Ja mogę na drugim, trzecim, czwartym piętrze umaść. Ale na 12. ostatnio przeszłam. Zapytam ich, czy robimy Dandy. Ron. Mam krewetę, ale ja wolę Poppy. Poppy zawsze była super. No, poza tym na krewetkę mnie nabrali. Powiedzieli. Nagle zobaczyłam, że oni mają po jedną gwiazdkę, Poppy ma po trzy. Więc jaka różnica w tym? Ej, mniej osób. Mniej osób! Nie! Zadanka? Nie. Nie wiem. Dandy! Dandy. Dobra. Co, trochę na sprint polecimy. To niepoważny. Pomęczcie się tam. To źle. To jest za kogo? Tego potwora? Nie. Aha. Ja po prostu ślepa. I cukierki, coś z maszyny? Nie ma? Nie ma? Ja chcę się na coś załapać. Dajcie mi. Moje. Wy tam się męczycie. Jeszcze podłoga, jeszcze ktoś umarł. Gdzieś się serduszka. Mhm. Ej, nie jestem aż taka ślepa. Dobra, ryzykujemy. Ja to, ja to, ja to, ja to! Ja to bieka! Ja to? Nie z tym typem, no. Wystarczy, że już ja tam nie goniła. Dobra, koseczkę wezmę.
Dobra, żyjemy. Godzinkę pewnie nam to zajdzie. Czemu ta mapa? O Boże, jest. Właśnie zapomniałam wam powiedzieć, że jestem troszeczkę przeziębiona, więc będzie mnie tak słychać, to sorki. O, jakaś Amelia. Zapomniałam. Ciekawe, czy tutaj jest ktoś Polakiem oprócz mnie. I Poppy. Tak, to mamy dwóch w zespole. Kto robi ostatnie? Tu robi się ostatnie. To wiecie co, ja wam zamiast dokończę. Jak? Powiedzcie mi, proszę, jak? Wiecie co? Proszę sobie z potworami. A! Nie. Na serio? Okej, Dandy. Teczki. 60 nie mam. Nie mam. Dandy. Wiecie co? Ja z wami zrobię. Ja z wami zrobię. Na pewno nie przetrwamy. O. Na pewno nie przetrwamy tutaj jednej rundy. Tej rundy pewnie nie przetrwamy. Nie przetrwamy tego. Jakoś idzie. O, się tak cykam. Dobra, 4. Boże. Jak się boję tej gry. Jak tam mamy? Pa.
Teraz tak muszę ustawić kamerkę, by widzieć. Dobra, możemy czy to zrobić, bo ja mam ostatniego. Czy preszować się z nimi? Można. To bym musiała jakoś tę energię uzupełnić. Nie przetrwam tego! Nie! Nie zostałam sama! Zakrętka, dawaj zakrętkę. Pomocy! Nie chcę się w to bawić, nie chcę się w to bawić, lecz muszę, lecz muszę. Dobra, kreweta będzie. Wiecie o tym, że się boję sama robić gry. To co, idziemy się dać złapać? Wiecie co? Spróbujmy. Już to nie jest koniec. To dla mnie nie jest to koniec świata. I coś jeszcze idzie w moją stronę. Idź se. Dobra, dobra krewetka. To już ma 8 minut. Zauważył mnie. Czy to coś tutaj poszło? Nasza kryjówka zadziałała. Boję się coraz bardziej.
Nie poddajemy się tak łatwo. Dobra, robimy to. To co, może jak przegramy, to wtedy zrobimy doorsy jeszcze szybko. Z tym już nie możemy rushować. Jak zrobimy źle, to już nasza kryjówka nie podziała. Mam tutaj. Mam tutaj. Więc nie walmy tego. Ja na trzeciej albo na czwartej dodam. Zostaje. Jest Kausmo i... Czy wy mnie to... Oni. Ciekawe, co by się stało, jakbym w ogóle nic nie nacisnęła. Dobra! Po mnie! No, mam to. Co? Jest tu? Czy musiałeś iść w moją stronę akurat? Brawo. Nie ma mnie. Już się skryło.
Ale pójść teraz z tej strony. Jeszcze jeden. Pójdziemy tędy. Sprintujemy. Boże, ja się w ogóle nie odzywam. Tak, tak, czwarty, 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 czwarty. W takim zakątku schowali maszynę. Robić szybciej, ja. O, cześć. Czy one tam nie idą? Proszę, nie przechodźcie tędy akurat, gdzie ja jestem. Nie przechodźcie, nie przechodźcie tędy. Co? Sprintuję szybko robić tą maszynę. Ale zrobimy sobie coś za coś. Na piąte piętro. Pewnie tutaj od razu nie zginę. Ale na czwartym piętrze pójdziemy poraszować sobie z potworami. Maszynę tam chyba jedną sobie zrobimy, jak uda mi się znaleźć. Aż tam! Run, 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 run. Run, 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 run. Pa, pa! Nigdy was nie lubiałam. <laughs> Hej, Dandy. Jeszcze? Dandy, nie! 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 Nie próbuj mnie wziąć konia. A właśnie, muszę pamiętać, że ten... Co się dzieje? Nic, to ty jesteś jakiś dziwny. To jeszcze w Doorsy sobie ogramy. Ciu, ciu, ciu. Ale wiecie co? Zrobię zaraz filmik, że możecie mnie dodać.
Lampa. Ja nie chcę w to grać. Po co to gram? Bo lubię tą grę, ale się boję sama grać. Wiecie co? Nie. Lampa! Chodź tu! Gdzie jest drugi? Chodź. No chodź! A! No chodź. Nie zgub się. Trzymaj się mamusi. Dobra, nie ślepy, nie ślepy, nie ślepy, nie jest, nie ślepy, nie jest. Pomoc. Pomoc! Nie! Gram! Run! Tego nie zrobię. Dobra. Dobra, teraz uciekamy szybko. Dobra, ale strasznie. Wiecie co? Zrobię sobie jedną i idę się złapać, bo ja już nie mam sensu w to grać. No chyba jednak nie. Dobra, poświęcamy się. Łapka w górę poproszę. Dobra, pokazuj wyniki. Trzy pięter, dotkaj 6 skręconych, podniosłeś 9 przedmiotów, podniosłeś 13 kapsułek badawczych, ukończyłeś 8 maszyn, zdobyłeś 81 ichoru. Czy jak tak się mówi. To co? Kończymy ten pierwszy filmik. Teraz będziemy szli na drugi, czyli Doorsy. Więc bye.